Aaaa! Mam dość tego dnia! A dopiero się zaczął! Witam! Słuchaj, widziałem, że jest paczek do Ligi Legend, nie? Akurat nie chciałem grać w ligę, ale jak już jest paczek, to trzeba wytestować. Dobra, pokaż mi te patch notesy, zanim zaczniemy. W skrócie, Anka nerf, zajebiście, Lee Sin nerf, zajebiście, Olaf nerf, świetnie, Rammus nerf, Sejuani nerf, Veigar, Vi, Wukong. Wukong przede wszystkim, Boże, nienawidzę tej postaci! Buff, Alistar, nie wiem czemu, Azir, okej. Graves, czemu Graves? Czemu Graves? Graves jest mocny. Kalista, okej. Katarina, też nie wiem czemu. Yasuo, to spoko, akurat Yasuo jest zajebisty patch. Dobra, zapraszam na ten. <clears throat> Na mida, albo na topa. Chuj, gram tak. Sylas zbanowany. Mocny jest ten, wydaje mi się, w Aureliona. Który będzie lepszym czarnoskórym, jak myślicie? Giga Chad K'Sante czy kurwa Ekko?
To jest wszystko, co znam. Aha. Dziki Wschód. Get money, live life. Come on.
Nie wiem, dostaję autosy po 114, kurwa, w piątej minucie, nie chce mi się grać. Wydaje mi się, że mój botlane jest kurwą, nie? I to jeszcze pamiętam, że ziomek był z Polski. Jaki bezsens pierdolony, co to jest, że on tam mógł może lecieć, no! Nie rozumiem tej postaci! Kurwa, dlaczego tak lata?
Wszyscy razem na pełnej piździe LKS. Armia z Lęborka na wyjeździe czy u siebie.
Jest killek, to jest najważniejsze. Dajmy FF, okej? Nie wiem, nie chce mi się grać, kurwa! Co to jest? Aurelion. O kurwa, co jest? Co jest? Co on mi robi? Dobra, kurwa, FF, ja nie wiem. <laughs> No nie mogę, on nie padł, kurwa! Nie wiem, i ta postać se po prostu lata i... Ale gram kurwa gorszym czarnoskórym, taka jest prawda. Ekko jest w porównaniu do K'Santego w kurwa gorszy. Jeszcze padnę tutaj, tak? Ja pierdolę, no nie mogę, no i zerkuje mnie zaraz, no. Co to mi robi? <laughs> Nie no! No i zbejtowany treszu. Czekaj. No ja pierdolę, co ty tu robisz, kurwa szwagier, no. <laughs> Nie, proszę cię, nie rób mi tego. Nie, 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 nie mogę, kurwa, nie mogę! Hit! O kurwa! No nie mogę się ruszyć nawet, no! Nawet erki kliknąć nie mogę! Tak! Trzeba przyznać, to jest kurewski midgap, no jak gdyby nie ja, to byśmy tego nie wygrali. Co mnie to tak nakurwia, ty? Co to jest? N'Golo! No patrz to, patrz to, patrz to, uda się, nie? Ja wierzę teraz. Zabiję. Nie zabiję. Kurwa, było blisko. Jaki damage! Dudzie! No kurwa, no zgiń, proszę cię. No nie, <laughs> no! Proszę, jeden killek! Najbardziej zasłużone punkty w moim życiu, nie?
Life could be a dream, sweetheart, hello, hello again.
Xriri. Co? O, nie, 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 nie. Kurwa mać, ta R-ka trafiła. I to też kurwa nie trafiło, no! No dwie... Co jest? Ty, a co się stało z tym Azjatą? Yamikaze chyba się nazywał. Ja tylko jedną, znaczy pamiętam ostatnią akcję, jak Shen kurwa nie chciał bić Nexusa, nie? I się tak wkurwił, chyba nie wiem, chyba zrage quitował z Ligi Legend.
Shen fucking ult me! What are you actually doing? Are you fucking... Hit the Nexus, not the Vlad! What the actual fuck are you doing? You're so fucking bad!
Cudowne. Jedna z najlepszych akcji, kurwa, w lidze.
Oh my fucking god! I just broke my glasses.
Ja pierdolę, no! Nie pytaj.
Przepraszam, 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 kurwa, przepraszam. <laughs> Dwa flesze, kurwa! Real wygra, nieważne z kim gra. O. Nie wiem, kurwa, no co robi tu? Ale dobra, my bad, przepraszam, przepraszam, ale ona tak po prostu se stoi tu za ścianką. Nie mogę stopwatcha użyć! Przecież ja dwie gry już strollowałem. Zaś Panteon top. Wyjebane. Kurwa, ale ciężkie. Ja pierdolę, no! Wow, co jest? Oj, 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 level, level up. No! Proszę cię, pójdź tu, kurwa, bo ja stracę tyle farmy. No power! Ha! Nie mogę! Kurwa!
Trendy i modę mówią mi dziwny, piękny i pojeb. Żyję życie mi w chuju, mam to, czy masz jabłko na fonie, co jest gang.
Gang, gang, gang.
Gang, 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 gang. Nie mamy tysiąca żyć, mamy tysiąc dróg, żeby to życie przeżyć.
Ty mogę go zone-shotować na R-kę, czy nie? Czy muszę jeszcze tak po obijasku? Ty no mogę go zone-shotować, nie? Mogę czy nie? Dobra, git. Ja myślę, że on mi chuja robi. No nie wiem, kurwa, no ale co ja mogę poradzić, jeśli mam, kurwa, Lilię czwarty raz, no! A w tym samym momencie drużyna się wypierdala! Jak to działa? Jak mam, kurwa, nie krzyczeć, że ja mam Lilię cały czas, oni tak, kurwa, są tacy chujowi, no.
Siemson.
Są?
Kurwa, najlepiej wciągnąć kokainę. Jezus, ile bym dał teraz za to.
Nic nie zrobimy jak coś. O kurwa. O, padnie? <laughs> Hahaha, nic bardziej mylnego, kolego. Jak oni tu już nas dojechali w pięciu. Ale kilek, pyk, podjebany. R? Ej, zerkujesz kiedyś? Nie, proszę, nie zabijajcie mnie, no. Żyję?
Stary, oglądałem Wysockiego.
Już za kilka sekund kolejne rozdanie, a nowe karty na stole to zupełnie nowa szansa na zwycięstwo.
No, it seems so quick and easy.
No nic, jak ja bym był tym Sylasem, to już by kurwa dżungler był, nie? Go. Wygrywamy to w chuj, te 1 na, znaczy 3 na 3. Gdzie jest ten? A, okej. Nie ma. A dajmy FF-a. Dajmy FF-a po prostu. Tutaj ma okej, ma golemy, nie? To jest najważniejsze. Ważne, że ma okej, ma golemy. No nie wiem, stary, chcę coś zagrać dobrze, kurwa, ale widzisz, co się dzieje, widzisz, co się dzieje, kurwa! No widzisz, co się dzieje w tych grach! Widzisz, co się dzieje! Widzisz, kurwa, tych dżunglerów, widzisz, ty, kurwa, nie jesteś ślepy, no! Jak kurwa jesteś, to se kup oczy! Nie, nie, ja nie biorę odpowiedzialności na siebie, kurwa, za te gry. Ja nie wiem, dlaczego enemy dżunglerzy, kurwa, level 3, enemy dżunglerzy już mają 1-0-7, no!
Ale jesteś chujowy na tej leblance myk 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 pyk pyk pyk.
Kurwa! Coś włączyłem, coś mi się odpaliło. Aaaa! Mam dość tego dnia! A dopiero się zaczął! Red Bull się wylał, wszystko się kurwa wylewa. Kibice są wkurwieni, ja jestem wkurwiony, trener jest wkurwiony. Aaaa! Kurwa, no. No to jest gwałt situation, kurwa, to jest nielegalne, no zostaw mnie, kurwa, no. Ha, on mnie wpierdolił od razu z erki. Nie spodziewałem się. Dajmy tak. Dobra, jak tego nie wygram, to ja już przysięgam, kurwa, coś jest nie tak. Jak ja Sylasem nawet wiebie. Jak myślicie, jak bardzo chce mu się grać? Ty, jest w końcu gank. W końcu stałem ganka w drugiej minucie. To jest właśnie ten dżungler, to jest ta różnica. I to jest jeszcze Polak. No. Ja pierdolę, ty. Ale by jakbym go wyjebał tym Lee Sinem. <laughs>
Robić wyniki w trofea z Barcą wierzyć, młody le e e e e e e młody lewy.
Dziwko. Wyjdziesz. Bylibyście jakiś powrót sesji coachingowych? Tylko wziąłbym kurwa kogoś nowego, tak żeby odświeżyć. Streamy z coachami to był jeden z lepszych streamów na starcie, jeśli chodzi o tamten rok. Dobra, odblokowałem się kurwa, teraz już wszystko wygrywam. Z Drututem? Ej kurwa, to byłoby ciekawe w sumie, tylko czy on by chciał po polsku gadać? Wow! No ignite. Okej. Tu, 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 tu. Wydaje mi się, że to wygrywam? A, pierdolę, już W miałem, widziałeś to, prawda? Widziałeś to, że już W miałem, tylko sflashował. No bo ja zostaję i flipuję. Szczerze, ja wiem, że padam na W, bo on ma Ignite'a. Ale flipuję, że zdążyję. No, jednak nie zdążyję. Jestem śmieciem. Dobra, mam pomysł. Potrzebuję manę. Nie, nie do mnie! No kurwa, no co jest? On nawet go nie zabije przecież. A co specjalnie to robię? Ty widziałeś, co się teraz stało? Zaufajcie mi. Nie, ale daj killa chociaż, no. On no jeszcze ma body slama, kurwa, i stopwatcha, wszystko ma! No Jezus! No Jezus, no! Ma body slama, stopwatcha, wszystko ma! Nie. Proszę, nie, nie. Patrz to, nagrywaj. Nie, do końca, kurwa, pierdoli mnie to. O Jezus, kurwa. Twoja wina. Jebany Galio! No kurwa! No przecież co ty to widzisz? Zaograłem tego Zeda jak największy koks, to Galio daje mu jakiegoś shielda, no. Dobra, uratowałem. To był zajebisty pomysł, się okazuje. No i w ten oto sposób skierowałem grę. Jedną erką. Jakiś killek dla Maxia chociaż? Jest zwycięstwo, ale caring! Czuję, że to odda. Lethality Poppy.
Wygram tą grę.
Kurwa, powiem wam tak średnio, nie? No to No Max! No jak to się stało? Ej, kurwa, niedobrze jest. No, padnij, choć jest, chociaż kilek, chociaż kilek. Tej Venox, ty jesteś pewny, że tak chcesz grać? Jeden, jeden, jeden. No guys. Aaaa! No jak to nie zadało tyle damage'a, ile powinno? Ile to bije? 260, no tyle miał. No oczywiście, że ma jeszcze flesza, pewnie kurwa, że ma flesza dalej. Jebane śmieci z bot, oczywiście, że ma flesza.
Pierdalam się w gówno, testując moje limity. Złe nawyki, a jak mam siedzieć w bagnie, a u stóp mieć świat.
Nie mogę się ruszyć, kurwa, pół godziny. Zobacz ten damage, kurwa. Człowieku, człowieku, człowieku. O kurwa, ty, jak on bije. Ja przepraszam cię. Przepraszam cię, ja nie wiedziałem, że on ta... Ale OP jest Sylas, jebani Sylas playerzy, dla śmieci jest ta postać. Widzisz tam Poppy, kurwa? Widzisz ją? Widzisz ją? Jak ona, co ona robi? Na egzoście, kurwa, widzisz to? Widzisz na egzoście? Widzisz to na egzoście, co się stało? Zone-shotowany. No co ci mogę poradzić, kurwa, że istnieje coś takiego? Oła. Nic zrobić nie mogę, kurwa. A nas rozjebali do zera. Nie wyszła ta gra. Szczerze, useless ta Poppy, nie grajcie. Zintowałem, no. Nie no, jaki zintowałem? Chyba klasycznie, co? <laughs> Póki wygrywam tym. Drogi kolego. To mam E zaraz. Powinienem być martwy, prawda? Kurwa, dostałem to. Ale mu musiało pęknąć, nie? Psycha sit. Patrzcie, Erkę udyra, nie? Ja na przykład nie rozumiem tego damage'a. 518 mu zadałem. Z samej Erki. Jest tak mocna. O kurwa, no tak. 10.
And the teacher, I'ma drop out, drop out.
Luki.
Luki, Luki, o. Luki, Luki, o. Luki, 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 o.
No, nie widzę. A, może być, kurwa. Aj, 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 aj. Coś tam daje. No, strollowali, koniec gry. Albo Maxio chyba skierował właśnie grę, co? Koniec gry! Czemu ja muszę sam to kierować, kurwa? Śmiecie z drużyny! Czemu ja wszystko robię sam? Czemu on jest w ogóle taki tanki? Spuszuj ten tower! Why am I doing everything? Hello! Dobra, to się uda czy nie uda? Jakby mam pomysł. Ja mogę, wydaje mi się, tego towera zniszczyć. Mam dużo damage'a. Zabrała! Oh my god! Dobra, nagrywaj, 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 nagrywaj! What is Sylas doing? Jest, kurwa! I jeszcze piszę GG, jak dopiero napisał What is Sylas doing? Jest. W końcu się popisałem, kurwa, coś mi wyszło, nie? Dobra, biorę na samą postać. No to dobra, losowo. O kurwa, Sylas. Zaraz. Kurwa, dobry jest w dodżowaniu, powiem wam. Jest dobry w dodżowaniu, muszę przyznać, jest kurwa dobry. Kurwa, tak może? Chyba może, nie? Kurwa, ty. Ignite, ignite. Jaja sobie robisz, kurwa, tą karmą, dziwką, szmatą.
Мы из поколения мужчины, выросшие женщинами. А может, и другая часть человечества.
Get, kurwa, ten. Rek, śmiecie. What the oh my god! Kurwa mać! Koniec trollowania, Jezus, jaki... Chciałem mieć z kimś dramę. Nie chce ktoś się ze mną, nie wiem, w internecie napierdalać?
Własnego loga.
Pierdolę znaczki, proszę nie metkujcie mnie. Choć tu się liczą czyny, a nie słowa.
Zajebisty cecelok, stary. To umiesz kurwa grać.
Nigdy do końca nie możesz być pewien, czy dziś nie jest dzień, kiedy ostatni raz się obudzi.
Free game. Proszę, nie strolujmy.
Mów swoje zdanie lub rzucaj na mury. Słuchaj muzy, jakiej lubisz. I pod żadnym pozorem, że to, co zrobiłeś, jest gorsze, nie daj sobie wmówić. Chuj z tym, że masz trądzić.
Od razu do niego podszedłem, mówię: siema Maciuś, siema siema, elo elo, 350, a jak tam spędziłeś wakacje, co tam słychać?
Nie, nie patrz, ja pierdolę!
Mówię, ile czarnych
Dobra. Kurwa, nie wiem.
Dziś pierdolę was, kiedyś nie miałem, a dzisiaj mam. Leci mi moc
Nie pisz kurwa Jonelikę, bo zobacz moje itemy, rozumiesz? Jeżeli ja z takimi itemami nie mógłbym Jinx zabić, to by byłoby dziwne. Kurwy, no skończcie to zanim się wywalę, no! 387 LP-ków, git, pik od nie pamiętam kiedy, kurwa maś, to jest naprawdę możliwe. I następny stream w piątek, 20, jakiś horror może ogramy. Yo, uśmiechu i szczęścia i kurwa kaski i zdrowia, nie? Elo.